Siemanko, z tej strony DarkBoyZbo, a dzisiaj sobie zrecenzujemy ten oto zestaw z LEGO City o numerze katalogowym 60323. Jest to samolot kaskaderski, tak. Od razu sobie otworzymy pudełko, które prezentuje się tak. Ok, od razu sobie je otworzymy. Zobaczymy zawartość. Tak. Łatwo się otwarło. Małe pudełko, mały zestaw. I co my tu mamy w środku? Tak. Jest instrukcja niewielka. Jeden worek, nieponumerowany i drugi woreczek. Dobra, to ja się biorę za składanie, a widzimy się za chwilę w recenzji i omówieniu, tak. Jeszcze dodam, że ten zestaw jest zwykłym zestawem, choć wygląda jak 4+, ale on nie jest 4+. Dobra, już widzimy się naprawdę za chwilę w gotowym zestawie, tak. I tak oto wygląda nasz samolot po złożeniu. Mamy tu części zapasowe, o dziwo jest opona. Tak. I co, omówimy sobie najpierw naszego pilota, czyli tą minifigurkę, która jest ubrana w... No, wyłóż się, wyłóż się pięknie. O! Ubrana w kurtkę taką lotniczą. Z tyłu też są nadruki. W kask taki lotniczy. No, wyłóż się, wyłóż się. Tak, o. Taki kask. Nie ma żadnych akcesorii. Figurkę możemy włożyć do środka. W środku tutaj mamy jakiś kokpit, ster jakiś. Ok. Wsadzamy minifigurkę do środka, tak. Może wejść tam śmiało i sterować tym naszym samolotem. Tak. Weszła. Dobra, zamykamy. I tak się prezentuje ten samolocik. Przy składaniu powiem wam, że no 4+ to nie jest. Miałem trochę, no może nie kłopoty, nie problemy, ale trochę się natrudziłem przy składaniu. Tak, tak się prezentuje samolocik i co? On mi się podoba, tu są nadruki, to nie są naklejki. Tak. Co, wrzucimy go jeszcze na obracarkę, co?
I tak się prezentuje nasz samolocik na obracarce. Pięknie się kręci. I tak to wygląda. Niech zrobi pełny obrót. Okej. To co, kończymy. Polecam jak najbardziej ten zestaw, ten samolocik. Jest fajny, miły, ładny. Miły. <laughs> Dobra. A wam jak się podobało, to standardowo łapeczka w górę. Tak. Łapeczka w górę. Komentarz, subskrypcja, co tam chcecie i hej, cześć, na razie. Pa, pa.